Yo, fikaflou! Z tej strony Michał Lange. Witam Cię w pierwszym z sześciu odcinków, które powstają w ramach stypendium Ministra Kultury i Dziedzictwa Narodowego Kultura w sieci. Przez najbliższe trzy miesiące będę publikował filmiki o charakterze edukacyjnym skierowane głównie do początkujących i średnio zaawansowanych perkusistów, którzy chcą rozwinąć swój warsztat. Oprócz tego zapraszam Cię na cotygodniowe spotkania na Zoomie, podczas których wspólnie będziemy ćwiczyć wprawki techniczne na padzie oraz odpowiem na wszystkie nurtujące Cię pytania związane z nauką gry na perkusji. Szczegóły w opisie filmu. Zapraszam! A dzisiaj pokażę Ci, jak wykorzystać paradiddle, czyli jeden z najbardziej popularnych rudimentów, jako ćwiczenie koordynujące pracę rąk i nóg na całym zestawie. Najpierw zagramy wszystkie warianty paradidla na werblu. Będziemy akcentować pierwszą z czterech szesnastek. Podczas grania poszczególnych wariantów zwróć uwagę, w których miejscach pojawia się podwójne uderzenie z jednej ręki. Wariant pierwszy. Wariant drugi. Wariant trzeci. I wariant czwarty. Gdy już opanujesz każdy z tych wariantów osobno, możesz je ze sobą połączyć w jedno ćwiczenie. Będę grał po jednym takcie każdego wariantu. Kolejnym ćwiczeniem jest przełożenie akcentów na tomy. Do tego wszystkiego dołożymy stopę graną na raz oraz na trzy w takcie. Prawa ręka będzie grała tym razem na hi-hacie, lewa zostaje na werblu. Na werblu będziemy akcentować dwa i cztery, pozostałe nuty gramy jako ghosty. W kolejnym ćwiczeniu będziemy grali paradiddle pomiędzy stopą a werblem. Stopa przejmie rolę prawej ręki. Do tego będziemy grali ósemki na hi-hacie.
To samo ćwiczenie możesz zagrać z ósemkami na rajdzie, a na hi-hacie będziemy grali ćwierćnuty stopą. To samo możesz zrobić z hi-hatem granym na I. W ostatnim ćwiczeniu paradiddle zagramy nogami pomiędzy stopą a hi-hatem. Będziemy grali je ósemkami. Ręce będą grały naprzemiennie szesnastki na werblu. Tyle na dziś. Mam nadzieję, że pokazane przeze mnie ćwiczenia pomogą Ci w pracy nad koordynacją. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia następnym razem. Wszystkiego najlepszego!